Cudze chwalicie, swego nie znacie. Takie hasło przypisać można spotkaniu, które odbyło się dziesiątego października w Starostwie Powiatowym. Podczas niego seniorzy z Wąbrzeźna i okolic mieli okazję wysłuchać prelekcji o tym, jak powstają lokalne produkty
Uznaliśmy, że będzie taką chyba ciekawą inicjatywą, aby spotkać się dziś w gronie seniorów, dla których no, są właśnie przygotowane prezentacje, są e, przygotowane produkty, które w różnych miejscach powiatu są przygotowywane.
i które najkorzystniej wpływają na nasze zdrowie i samopoczucie.
Musimy dostarczać sobie antyutleniaczy. Dzięki antyutleniaczom jesteśmy zdrowsi, skóra jest lepiej wygląda, w ogóle lepiej wyglądamy, no paniom szczególnie zależy na wyglądzie, a więc te antyutleniacze są bardzo ważne w diecie i jednym z nich jest właśnie cynamon.
Uczestnicy spotkania dowiedzieli się o tym, w jaki sposób wykorzystywać zioła, aby jak najdłużej cieszyć się dobrym zdrowiem oraz jak odróżnić miód naturalny od sztucznego.
Przedstawione dzisiaj seniorom zostaną miody lokalne, tutaj tak jakie posiadają pszczelarze z naszego rejonu. Też chcę zwrócić uwagę na właśnie miody takie kupowane w sklepach. Oczywiście ich nie neguję, natomiast musimy zwrócić uwagę na to, co spożywamy i jakiej jakości spożywamy. Dlatego to też będzie głównym takim aspektem prelekcji.
Usłyszeli również o tym, że lawenda to roślina, która nie tylko pięknie wygląda i pachnie, ale także ma szerokie zastosowanie w lecznictwie, kosmetyce i kuchni.
Chcę rozpropagować w ogóle lawendę jako roślinę, którą warto uprawiać w swoich ogródkach, warto ją mieć, warto ją przerabiać na różnego rodzaju olejki, syropy, hydrolaty. Zapach lawendy ma właściwości uspokajające, kojące, także serdecznie polecam i zachęcam do tego typu uprawy.
Na koniec dowiedzieli się o wykorzystaniu winogrona do produkcji wina, jak ten proces przebiega oraz skąd wzięła się nazwa wina Jo. Zwieńczeniem prelekcji była degustacja lokalnego wina.